Kurwa, afera psa. Kurwa, co? No chyba ich pokurwiło. Jeszcze kurwa <laughs> on ma... Ona jeszcze ma zapłacić? To co to kurwa za fundacja jest? To zarobili na psie 10K i jeszcze kobicie kurwa, której oddają tego psa, jeszcze każą płacić te siano. Ja pierdolę. Jaki syf jebany w tym kraju, kurwa, nie? No tak. Ta, ta, ta. Tak, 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 tak. Pierdolenie o Chopinie. Siema, Ugdziarz. <laughs> Ja pierdolę, co jest kurwa grane?
Aha. Oni się kurwa sami gubią, ty, w zeznaniach. No i chuj, wiesz? Aha. Co to kurwa... Ale co to kurwa znaczy weszli se na teren do niego? Co? No mówię Syndiały o nim, no. To znaczy kurwa se weszli w mundurach i sobie wzięli psa. Nie rozumiem, przecież to jest kurwa zwykła kradzież, to na policję się zgłasza takie rzeczy.
Ja pierdolę, co za... Ej, ludzie są pierdolnięci. Jeden kurwa wielki przekręt. Ale syf jebany, nie? No ta, ta. Ale biznes, nie? Hajs się kręci, kurwa. Hajs się zgadza. <laughs> Jaki kurwa zysk? Jak fundacja zysk wykazuje? Milionowy. To nie powinno być tak, że fundacja leci kurwa non-profit? No, no, wiadomo. No, straszne, kurwa. Nie będziemy mogli dalej, kurwa, kraść psów ludziom, żeby robić kolejne zbiórki. Ale syf. Ciekawe, kurwa, ten. Założę się, że ludzie, którzy tam pracują, ci, kurwa, co te psy zbierają i wykradają ludziom, są na prowizji, nie? Że mają, kurwa, no, autentycznie założę się, że mają procent płacony od kurwa każdej zbiórki. Gwarantuję wam to, nie? Kto wymyśli lepszą historię, kto znajdzie gorszego psa, to więcej zarobi. No to kurwa chodzą takie szmaty potem i kradną ludziom psy. XD. <laughs> Ale syf, ja pierdolę.
Nieźle, nieźle. Siema, siema. No właśnie Konopa oglądaliśmy. Ja, czy to jest niepojęte, co się dzieje, kurwa, w tym kraju. No nic, to chyba trzeba jakąś fundację założyć. Będziemy dokarmiać, kurwa, speedrunnerów w Polsce. Co wy na to? Znam paru, kurwa, co głodni chodzą. Na przykład ja.